Dzień dobry, teraz przygotowuję kolejne nagranie, w którym pokażę, jak można znaleźć toaletę w parku przy ulicy Kasprowicza we Wrocławiu. Jestem teraz blisko przejścia dla pieszych przy przystanku autobusowym Pola, Wincentego Pola. No i będę szedł w kierunku zachodnim, znajdę wejście do bramy, a potem prawdopodobnie znajdę również też toaletę. No to ruszam. Po prawej stronie słychać sygnał dźwiękowy przejścia dla pieszych. Mam uruchomioną aplikację oczywiście, TOTUPOINT. Znalazłem wejście do bramy, wchodzę w nią. O.
Karta jeden z jeden. Pobieranie informacji ze znacznika TOTUPOINT. Proszę czekać. Wielokropek. Regulacja. Stuknij dwukrotnie jednym lub dwoma palcami, aby aktywować znacznik.
No i słychać, że tu po prawej stronie teraz się ustawiłem mniej więcej prosto w stosunku do dźwięku.
Stuknij dwukrotnie i przytrzymaj, aby uzotować kartę. Aby zmienić wartość, przeciągnij jednym palcem w górę lub w dół. Karta jeden z jeden. Toaleta w parku przy Alei Kasprowicza.
Uruchomię jeszcze raz.
Park nazywany jest Polaną Karłowicką.
No to już wiem, gdzie jestem, muszę tylko ominąć ławkę. Jakbym przeczytał uważnie opis, to bym znacznie szybciej znalazł wejście do toalety. No ale nie przeczytałem. <laughs> Już stoję pod samymi drzwiami chyba. A jednak nie, troszkę bardziej.
Toaleta.
No i teraz już wiem, że nacisnę sobie, gra muzyka w środku, to prawdopodobnie ktoś tam jest. Nacisnę przycisk. No, niestety rzeczywiście zajęte. Tu jest tak to zrobione zabawnie, że jak jest ktoś w środku, to gra muzyka. Więc, no cóż, pozostaje mi tylko poczekać albo pójść sobie dalej do parku. No to tyle nagrania. Dziękuję.